Ćwiczenia mięśni oddechowych. Do tych ćwiczeń wykorzystujemy aparat składający się z trzech kulek. Aby ćwiczyć natężony wdech, należy wypuścić powietrze do samego końca, a następnie zrobić mocny, gwałtowny wdech. Aby ćwiczyć wydech, należy odwrócić aparat do góry nogami, nabrać głęboko powietrza i gwałtownie je wydmuchać. Siadamy na krześle. Bierzemy aparat za podstawkę. Ustnik wkładamy do ust. Wypuszczamy powietrze do samego końca i robimy mocny, gwałtowny wdech. Wyjmujemy ustnik z ust. Chwilę odpoczywamy. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy. A teraz obracamy aparat do góry nogami. Nabieramy powietrza głęboko i robimy mocny, gwałtowny wydech. Odpoczywamy. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy. Do tych ćwiczeń możemy również używać butelki z wodą. Należy wypełnić ją do wysokości dwóch trzecich i włożyć do środka słomkę. Słup wody reguluje nam opór, tak samo średnica słomki. Siadamy na krześle. Bierzemy butelkę wypełnioną do dwóch trzecich wysokości wodą z zanurzoną słomką. Nabieramy powietrza nosem i robimy wydech do butelki, robiąc bąbelki, jak najdłużej. Odpoczywamy. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy. Należy pamiętać o tym, że te ćwiczenie trzeba wykonywać kilkakrotnie w ciągu dnia.